W części trzeciej na początek sytuacja z kaktusami. No już tu na pierwszy rzut oka widać, że jest całkiem fajnie. Opuncja bezkolcowa, no praktycznie owocki jakie były, takie są. Jakby się niedawno tylko dojrzały. Tam w oddali Echinocereus reichenbachii tak samo ładnie, ładnie zimuje. Tak jak i mój najstarszy z Echinocereusów, Echinocereus troglochidiatus. Może w tym roku zakwitnie, kto wie. Już tutaj dzieciątko się małe urodziło. Tutaj zakupiony niedawno Echinocereus, także troglochidiatus. No miała być to forma bezkolcowa, ale coś mi się nie wydaje. No zobaczymy, jak to będzie, ale też jest malutki, ale też ładnie, ładnie żywotny. Dalej Echinocereus coccineus. Tak samo tutaj ładnie się już rozrósł, fajnie wygląda. Mam nadzieję, że w tym roku podwoi swoją wielkość. Zobaczymy. Opuncja fragilis. Tak samo ładnie położona, bez żadnych śladów, że czy pleśni, czy czegokolwiek. Pięknie rośnie. Tutaj dalej, wcześniej opuncja erinacea. Tak samo tutaj ładnie kolce się tu prezentują. Choć niestety, no, ten akurat egzemplarz jest bardzo ładny. Ale ten tutaj, jak już wspominałem we wcześniejszych filmach, no, przybrał formę ciemniejszą. <laughs> Ciemniejszą, jako oznakę, że już po nim. Ale na szczęście mam tutaj już dla niego zastępstwo. Mianowicie przyjechało już do mnie tutaj niedawno, dosłownie wczoraj, mały Echinocereus fendleri i Escobaria vivipara. Także mam nadzieję, że tutaj godnie będą reprezentować swoją już niestety zamierzchłą koleżankę. Reszta kaktusów jak cylindropuncje, ta już tutaj przyklejona do szyby. Opuncja ta taka fioletowa, jak ona miała? Santa Rita, Santa Rita. Też w doniczce tutaj przetrwała spokojnie całą zimę, bez żadnych uszkodzeń. Tak jak i opuncja microdaysis, ale i tak mrozoodporność to tak około minus 10 stopni. No widzę, że tutaj też i była dobrze przesuszona, to i dała radę. Tak samo jak agawa maclaveya, też pięknie przetrwała.
Dalej już widać też, że wiosna pomału, pomału tutaj zaczyna przybierać realne kształty. Tutaj roślinność zaczyna się tutaj zielenić. Tutaj także drugi rozmaryn tak samo jest tutaj w świetnym stanie. Coraz bardziej się zieleni. Niestety są i straty. Tutaj wilczomlecz groszkowy. Tutaj widzę, że się już coś rusza. Chyba musiał przegnić, tak mi się coś wydaje. To są rośliny, które wolą jednak takie stanowiska bardziej suche. Bardziej suche takie stanowiska. Tutaj jest trochę jednak mokro. Trochę wilgotno i to wystarczyło. Choć tu nie wszystkie. No, jeden jest tutaj całkiem fajny. Zależy od miejsca. Zależy od miejsca, gdzie się znajduje. Tutaj kolejny wilczomleczek, wilczomlecz. Wilczomlecz wulfenii też w miarę ładnie przetrwał. Ma tutaj lekkie uszkodzenia, ale praktycznie bez żadnej osłony. Wilczomlecz Ascot Rainbow. Za nim drugi przewalony wilczomlecz groszkowy, ale obok całkiem dobrze trzymający się drugi wilczomlecz groszkowy. A na w ubiegłym roku stworzonym skalniaku tutaj hebe w dwóch odmianach. Też ładnie tutaj przetrwało zimę. Tutaj wsadzone eksperymentalnie opuncja fragilis. Tak samo widzę, że żadna pleśń czy tam gnicie jej nie wzięło, choć to tak może być, może na razie tak po prostu wyglądać, może gdzieś poniżej już jest. I jest to skalniak, który nie jest całkowicie, w ogóle nie jest osłonięty na zimę, więc był tu przysypany śniegiem. Podobnie jak troszeczkę wyżej drugi z echinocereusów, echinocereus troglochidiatus, też ta niby forma bezkolcowa. A może tak na razie wygląda, że ma trochę tych kolców, ale zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać. Tak samo bez osłony, no i wygląda całkiem, całkiem. Widocznie aż taki nie jest delikatny. I tutaj dalej na razie nie w jakiejś tam formie strasznie rozwiniętej. Ten naskalniak dopiero jest w trakcie prac. Tutaj mała słonecznica. Też ciekawe, czy przetrwa zimę. No na razie wygląda w miarę, choć takie trochę nie jestem pewien. Zobaczymy, jak będzie wyglądać, ale jak na razie kaktusy, jak tutaj druga opuncja, tak samo się tutaj o dziwo trzyma.
Do bananowca nie będę zaglądał, bo szkoda na razie podnosić, choć może później go podniosę, jak znajdę czas. Ale jest w super stanie. Temperatura wewnątrz 11 stopni. Więc nawet jakby teraz z powrotem przyszły jakieś duże mrozy, to spokojnie to ciepło będzie przez 1,5 do 2 tygodni ponad wytracane do jakichś tam niebezpiecznych wartości. Więc potrzeba dużo czasu, żeby to zniwelować. Tutaj dalej widać, że bambus Fargesia rufa jest praktycznie w stanie idealnym. Żadnych uszkodzeń, choć jest na takim dość wietrznym stanowisku. Tu po prawej na pierwszym planie także wilczomlecz groszkowy trzyma się super. W porównaniu do tamtych trzyma się naprawdę bardzo dobrze. Tutaj obok jestem też zadowolony z przezimowania pomarańczy meksykańskiej Choisya ternaty. Jest to roślina z tej samej rodziny co cytrusy, z rodziny rutowatych, ale należąca do innego rodzaju. Ale łączy je na pewno trochę taki wygląd jak pomarańcza trójlistna, podobne kwiaty i charakterystyczny zapach. No i jak na tą chwilę widać, także i dość spora mrozodporność. Tutaj widać, że czubki są przemarznięte, ale to jak wspominałem we wcześniejszych filmach z zimy, są to czubki, które przymarzły z takich przyrostów późnych bardzo, tak gdzieś mniej więcej z października. I jeszcze raz próbował przyrosnąć, no i to się wiadomo, że musiało źle skończyć. Jeszcze nie były w odpowiednim stanie, żeby przetrwać zimę. Choć tutaj widać, że jak jeden tutaj na przykład, to tylko zmarzło połowę, czyli niewiele im brakło. Może jakby jeszcze pierwszy mróz przyszedł gdzieś miesiąc później, to może by i były w dużo lepszym stanie. Ale jak na tą chwilę widzę, że jest w super stanie. Po prawej widać takie przypalenie, które są <laughs> moją winą niestety. Przypalone z powodu tego, że zamiast osłonić ją agrowłókniną, to osłoniłem folią taką przezroczystą. No i zadziałało jak szklarnie. No, tu było zimno, tu wysoka temperatura z tej strony, bo tylko te uszkodzenia są od strony nasłonecznionej, więc to raczej jest wina tejże folii, więc na pewno na drugi rok nie będzie takie coś stosowane, tylko agrowłóknina, żeby osłonić od wiatru, bo reszta widzę trzyma się tak jak trzyma, tak jak widać. Do minus 15 to na pewno jest spokojnie mrozodporna nawet przez dłuższy mróz. I dalej tutaj kolejny wilczomlecz groszkowy, no ten trzyma się zdecydowanie lepiej. Tutaj kalmia japońska tak samo. Kolejny wilczomlecz groszkowy, no tutaj to już się widać, że im tutaj pasuje. Przybrały naprawdę spore rozmiary.
Tutaj już zaczyna kwitnąć ciemiernik palmowy. Tutaj się już pomału pojawiają kwiaty, jeszcze kilka dni i spokojnie się rozkwitnie. A tutaj cofają się trochę wcześniej, bo bym zapomniał. Piwonia drzewiasta, no już dla niej to już praktycznie jest wiosna i to naprawdę niedużo potrzeba, żeby zacząć wypuszczać liście. Ja mam nadzieję, że to nie będzie jej zguba, jak tu przyjdą znowu jakieś duże mrozy. Ale może co najwyżej się ją przystawi trochę jakąś doniczką i powinno wystarczyć. Dalej obrazki włoskie. No, trochę tutaj w zeszłym sezonie niepotrzebnie wsadziłem tutaj aksamitki, które zagaiły tutaj całkowicie i obrazki włoskie trochę się tutaj wyciągnęły, no i niestety liście połamało. Ale widzę, że już próbuję kolejne wypuszczać. No jemu to też widzę niedużo potrzeba, żeby zaczął rosnąć. Nawet i trzeci egzemplarz, bo tu są dwa. Trzeci także zaczął tu w zimę wypuszczać liścia. No ale no to też po nim, jak już teraz przemarzł. Mam nadzieję, że później się tutaj bardziej obudzi. No widać faktycznie, że coś tutaj się tli. Reszta roślin, jak tutaj także widać, na drugim planie głogownik, na pierwszym pomarańcza trójlistna, tak samo bez żadnych uszkodzeń. Ładne takie ornamentalne drzewko, no w tym aparacie tutaj nie jest to bardzo tu pokazane, ale wzrokowo naprawdę ładnie się prezentuje. I na koniec, także tutaj osobiście mnie ciekawi, jak sobie poradzi eukaliptus parvula, który był tutaj całą zimę w gruncie. Po tych wszystkich mrozach, no widać, że nie w 100% przeżył. Choć gdybym go osłonił agrowłókniną, wydaje mi się, że może byłoby nawet lepiej, no. Też może niepotrzebnie go tak zostawiłem całkowicie, bo to jednak jest eukaliptus i na długotrwały mróz, jeszcze oddziaływanie silnego wiatru, no to też swoje robi. Ale widzę, że przeżył naprawdę dużo, dużo lepiej niż się nawet spodziewałem. Tutaj widać, że z pozoru jest, tu są tutaj poopsychane tutaj listki. Ta góra na pewno jest zmarznięta, choć także nie do końca. Ale widać tutaj, że podstawa, tutaj listki są bardzo ładne. Bardzo ładne. Tutaj te dolne gałęzie, które były też często przysypane śniegiem, są super. Ale także i pieniek nie jest tak, jakby się można spodziewać, że do tej wysokości martwy, ale praktycznie do samego szczytu, mniej więcej gdzieś do tej wysokości, czyli tak brakuje mu może, no gdzieś tyle. Do tej wysokości jeszcze pieniek jest też ładnie zielony. Zielony także w środku, czyli możliwe, że z tej wysokości też odbije. I naprawdę jest chyba najbardziej tutaj rokującym póki co z tych wszystkich eukaliptusów. Także warto się nim bliżej zająć.
Także wiosna pomału już do nas zaczyna przybywać. Pozdrawiam.